W tym roku doczekaliśmy się kilku ważnych dokumentów związanych z polityką lekową. Na samą końcówkę, na grudzień, poznaliśmy między przełom listopada i grudnia tą projekt listy leków krytycznych. Co Pani zdaniem najważniejszego, jeżeli chodzi o leki, o kadry w lekach, o legislację wydarzyło się w tym roku, a na co jeszcze czekamy i co powinno wydarzyć się w przyszłym?
Tak, ja myślę, że wszystkie osoby, które są zaangażowane w rynek leków i w dostęp do leczenia w Polsce, zgodziłyby się ze mną, że kluczowym wydarzeniem, może nie tego roku, tylko końcówki roku poprzedniego, była duża nowelizacja ustawy o refundacji. Stąd też czekamy na kolejne duże wydarzenie, czyli kolejną nowelizację ustawy o refundacji, która powinna już wkrótce ukazać się i być przekazana do konsultacji publicznych. To jest, myślę, kluczowy akt prawny w ogóle w Polsce, ustawa o refundacji, jeżeli chodzi o dostęp do leczenia, z uwagi właśnie na to, że ten dostęp jest realny i prawdziwy tylko wówczas, kiedy leki są finansowane ze środków publicznych. Umówmy się, że zwłaszcza w poważnych, ciężkich chorobach bardzo często leczenie po prostu jest kosztowne i pacjenci muszą mieć dostęp do refundacji. Więc czekamy na kolejną nowelizację, która częściowo odwróci skutki poprzedniej, częściowo uczyni krok naprzód jeszcze w poprawie jakości tego prawa. Ale to nie jest oczywiście wszystko, na co czekamy. Mamy już teraz w procesie legislacyjnym zmiany na przykład, które ułatwią i poszerzą zakres szczepień wykonywanych w aptekach. Myślę, że z punktu widzenia pacjentów to jest bardzo istotna zmiana. Czekamy na pakiet farmaceutyczny, <clears throat> tak zwany pakiet farmaceutyczny, który będzie najpierw wdrożony na poziomie Unii Europejskiej, ale następnie będzie implementowany w Polsce. Tam jest projekt nowej dyrektywy unijnej, projekt nowego rozporządzenia, które bardzo istotnie zmienią legislację europejską, a tym samym również polską w tym właśnie obszarze. Mamy szereg innych zmian, które towarzyszą nam nie tylko w branży farmaceutycznej, ale które są również istotne, jak chociażby tegoroczne uchwalenie A I Aktu, pierwszego aktu w Unii Europejskiej, który reguluje zagadnienia sztucznej inteligencji. Tak też, także tych zmian jest bardzo dużo. W branży farmaceutycznej zawsze dużo się legislacyjnie dzieje, co bardzo mnie cieszy i jest, myślę, przyczynkiem do wielu dyskusji, ale oczywiście czekamy, jakie będą szczegółowe regulacje, które będą wdrożone.
A jeżeli chodzi o zmiany kadrowe w tym roku, coś Pani by wyróżniła?
Chyba nic aż tak wielkiego się nie wydarzyło, o czym warto by było teraz dyskutować. Wydaje mi się, że zmiany kadrowe nie są aż tak istotne, żeby miały bardzo głęboki wpływ na to, jak ten, ten rynek funkcjonuje. Myślę, że ważniejszym wydarzeniem pozaprawnym jest kwestia finansowania, czy też braków w finansowaniu ochrony zdrowia w Polsce. Mam, mam na myśli oczywiście dziurę w budżecie N F Z-u. To jest pewnie rzecz, z którą się muszą rządzący jak najbardziej zmienić. Mamy oczywiście zmianę kierownictwa w resorcie wynikającą z wyborów, które miały miejsce w ubiegłym roku, ale to jako prawnik nie podejmuję się oceny absolutnie działań administracji. Wiem, że administracja pracuje intensywnie nad tym, żeby dostęp do leków był, był lepszy w Polsce dla polskich pacjentów, ale jest tak dużo zmiennych i tak wiele okoliczności zewnętrznych, które mają na to wpływ, że jest to niezwykle trudne zadanie.
No właśnie, nie komentuje pani e, tych działań administracji, ale może zechciałaby pani skomentować to, że w sumie dochodzi ciągle zadań, między innymi na przykład w A O T M I te zadania związane ze wspólnym H T A, ale za każdym razem, kiedy czyta się przepisy, to jest mowa o tym, że obecnymi kadrami to wszystko ma być załatwione. Jak to wpływa na działania ministerstwa, N F Z u? Czy pani dostrzega, że nie wiem, z tymi kadrami się trochę poprawia, czy, czy nadal są braki?
Ja myślę, że wszystko sprowadza się znowu do kluczowego problemu, czyli dofinansowania, niewystarczającego finanso-, dofinansowania tego obszaru. Niewątpliwie poszerzenie zakresu kompetencji urzędników bez zwiększania zasobów kadrowych jest karkołomnym zadaniem i to widać nawet patrząc na godziny, w których przychodzą wiadomości chociażby do systemu obsługi list refundacyjnych z Departamentu Polityki Lekowej i Farmacji, że urzędnicy pracują naprawdę długo. To już nie jest praca, którą da się wykonać w bardzo ograniczonym zakresie czasowym, właśnie z uwagi na to, że tych zadań jest coraz więcej. One są coraz bardziej skomplikowane, wymagają coraz większej fachowości, a kadr nie przyrasta w wystarczającym stopniu. Z pewnością to jest jeden z obszarów, który należałoby bardzo mocno poprawić.